Niektórzy ludzie wolą pracować na własny rachunek, inni w czyjejś firmie czy organizacji. Oba podejścia są w pełni w porządku. Wszystko zależy od osobistych potrzeb i celów danej osoby. Dziś przyjrzymy się datom urodzenia, które sugerują założenie własnego interesu lub pracę w roli freelancera. Osoby urodzone pierwszego dnia miesiąca wolą samodzielnie podejmować decyzje i w pełni kontrolować sytuację. Właśnie dlatego rola podwładnego nie do końca im odpowiada. Druga energia sugeruje zainteresowanie kreatywnymi, dość swobodnymi sferami działalności. Można więc powiedzieć, że to silnie freelancerska energia. Ci, którzy urodzili się 4 lub 31 dnia miesiąca, mają tendencję do dużej pewności siebie i ogromnej potrzeby niezależności. Niechętnie więc poddają się prowadzeniu, za to z przyjemnością prowadzą innych. Siódma energia, szczególnie wpływająca na życie urodzonych 7 lub 25 dnia miesiąca, często łączy się z umiłowaniem wolności, stawianiem wyraźnych granic i silnym charakterem. To zatem również energia typowych samotnych wilków. Osoby urodzone 10 lub 28 dnia miesiąca uwielbiają zmiany i źle znoszą rutyny. Monotonna, przewidywalna praca dla kogoś innego zdecydowanie im nie służy. Jeśli wskazałem tu twój dzień urodzenia, pamiętaj o dwóch ważnych rzeczach. Po pierwsze, na twoje życie wpływa wiele energii, a zatem sam dzień urodzenia nie daje nam pełnego obrazu. Znacznie więcej dowiesz się na stronie www.matryca-losu.pl. Po drugie, jeśli nawet teraz doskonale odnajdujesz się w pracy dla kogoś, być może za jakiś czas odkryjesz w sobie zupełnie nowe potrzeby. Życie lubi zaskakiwać. O kolejnych energiach sugerujących pracę na swoim opowiem tutaj już niebawem. Póki co życzę Ci miłego dnia. Do zobaczenia.